Halo? Halo, halo? Andzia? To jak to, ty nie w Köln? No, a co mnie to obchodzi? Tak? Proszę bardzo, chcesz? Jedź se do tych swoich Niemców. A jedź, tak. Mnie to nie interesuje. O, no to proszę bardzo. Możesz se znaleźć młodszego i z nim se tańcuj. Cześć.
Dzień dobry, pani Karlikowa.
Dzień dobry.
A co to, córeczka?
Panie Zbyszku, panie Zbyszku, pan to zawsze taki miły, nie? Nie, nie, to je wnuczka od mojej siostry.
Dzień dobry, Ewa.
Dzień dobry. Bardzo udana wnuczka.
Ona tu będzie sztudierować, a troszkę u nas pomieszka.
I co, zwiedzanie miasta?
Nie, idziemy do hydraulika, bo drugi dzień wody nie mamy.
W całym domu?
Nie, nie, u Bercika jest i no do nas nie dochodzi. No, no to już do widzenia, panie
Ciociu, chodźmy już, bo nic nie załatwimy. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Zbyszku, do widzenia. Chodźmy, chodźmy.
Do widzenia! Cześć, Bercik.
Cześć.
A co to, stało się coś?
No, odbiło babie i tyle.
Komu odbiło?
No Andzi, ona chce, żeby ja z nią tańcował.
Ty?
No, ona powiada, nikaj ze mną nie chodzisz, nie zabierasz mnie, pójdź mikaj na tańce. Jo, jak mnie na każdej zabawie orkiestra przeszkadza. Wyobrażasz to się?
Nie, nie wyobrażam. Bercik, ale mógłbyś od czasu do czasu zatańczyć z tą swoją Andzią.
Z nią? Wola dwie rundy z gołotą.
Ale ty wiesz, że ludzie czasem tańczą? Tak. Zwłaszcza teraz, jak jest wiosna, ciepło, przyjemnie. Ty, a ty nie masz czasem klimakterium?
Nie mam i żadnego mi nie wciśniesz. Jak mi jest za gorąco, se otwieram okno.
Co?
To ty teraz to sprzedajesz.
Co?
No, te klimakterie.
Nie, nie, ty mnie źle zrozumiałeś. To, o czym ty mówisz, to jest klimatyzacja. A to, o czym ja mówię, to jest klimakterium. To przychodzą kobiety w pewnym wieku, faceci też. Czują, że się starzeją i tak dalej.
U nas się to nazywa weksle.
Ty, jo się starzeja?
No wiesz, wtedy człowiek jest poirytowany, wszystko go drażni.
Jo nie jest rozdrażniony, mnie nic nie drażni.
Owszem, drażni.
Nie drażni mnie jasny gwint, jak cię pizna zarost, to obejrzysz, jaki jest wyluzowany, jest spokojny, mnie nic nie drażni, rozumiesz?
Rozumiem.
No.
No, jesteś spokojny, całkowicie spokojny.
Całkowicie spokojny.
Bercik, ale niepotrzebnie się denerwujesz. To dotyczy nas wszystkich. To nawet nie chodzi o starzenie, wiesz, ale człowiek se tak myśli, wiesz, czas ucieka, no i zaczyna kombinować. I rozgląda się za jakimiś młodymi panienkami.
Tak? Chyba u was w Warszawie tu jest tradycja.
Bercik, ale to nie chodzi o tradycję. Wyobraź sobie, idę dzisiaj podwórkiem i spotykam panią Karlikową, zgadnij z kim?
No.
A ona idzie z wnuczką swojej siostry. Widziałeś ją?
Nie.
No mówię ci, jaka piękna dziewczyna, jak ja ją zobaczyłem, jak na nią spojrzałem, to coś od razu we mnie tutaj wstąpiło, a dawniej mnie coś takiego nie brało.
A? Widzisz, frajerze, to ty masz te swoje klimatyzorium.
Klimakterium, no być może, tak.
No. A może ty jeszcze z nią na dyskoteka pójdziesz? Może ty z nią będziesz tańczył gięte, kręcone, łumane, tak jest? Oczywiście, wy w Warszawie wyście takie są. Ty, a może ty jeszcze zaczniesz muskle trenować, żeby się małolacie przypodobać, tak?
A ty wiesz, że z tym treningiem to nie jest takie głupie. Bercik, zobacz, co dzisiaj przywiozłem.
A co to jest?
Nowoczesny elektroniczny stymulator mięśni. O, to się przykłada tu, na mięśnie. Jeszcze, o, z drugiej strony, tak.
Tu.
Trzymaj to. A to podłączasz pod stymulator i to samo trenuje, samo ćwiczy.
Nie.
A, zaraz zobaczysz. O.
Ale piko! <laughs> Fajne.
<laughs> Dobre. Widzisz? Ale nieważne. Gdybyś ty ją zobaczył, to też byś...
Co też byś, chopie? Jo mam swoja Andzia i mnie żadne skoki w bok nie rajcują. Rozumiesz?
No ale mówię, że już jej nie masz.
No nie mów, no bo się obraziła, co to ją nie znosz. Teraz się obraziła, ale wróci. Zawsze wraca.
Ale wiesz co, Bercik, z tym klimakterium to jest tak, że no niby masz tę swoją Andzię, że taki porządny, zero skoków w bok. No ale zobaczysz piękną panienkę i nagle ześwirujesz. I to jest właśnie to klimakterium.
Tak, chopie, ja mam poukładane w głowie. Mnie to by mógł batalion gołych frelek w samych cychaltrach przemaszerować. I mnie by to nie ruszyło. A wiesz czemu? Bo ja wiem, jak się powinien zachowywać chop w moim wieku. Spokojnie, dostojnie, statecznie, jasne.
No jasne, jasne, jasne. Nie, ja tylko tak wiesz, no.
No idź otwórz. Jo jest jakiś zestresowany. <laughs> Ale fajne.
Dzień dobry, czy ja zastałam pana Bercika?
A, dzień dobry. Tak, proszę, proszę, proszę.
Dziękuję bardzo.
Proszę.
Co?
Przyszła ta ładna małolata od Karlikowej do ciebie.
No i co?
Ja wiem, że nie lubisz małolat, ale bądź dla niej miły, bo ona jest bardzo sympatyczna.
A czego chce?
Nie wiem.
Ty mi tu ino z małolatami nie głupi, ty nie wariuj przy niej, ty klimakterium. Patrz, a teraz turbo włączymy. Ja, ale...
Proszę, pani Ewo, proszę.
A jak to robi? Kurde, ale to fajnie. I dwójka.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Pan Bercik?
No oczywiście, że Bercik. Proszę, może pani usiądzie?
Nie, nie, dziękuję.
Prawdziwy Bercik. Górnik przodowy Bercik.
Ale czemu tak stoi?
No bo on tak czasem ma, że sobie tak postoi. Taki stojący Bercik. Ale w sumie to równy chłop. Bercik!
Co?
Pani do ciebie przyszła.
Napije się pani czegoś? Może... No... Może herbaty się pani napije tu.
Nie, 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 dziękuję.
Bercik, to jest piwo.
A napije się pani piwa z cukrem czy bez? Zbyszek! Zbyszek, kaj tu jest kuchnia? Jerunie.
Tam jest kuchnia. No.
No i przyniesa coś zaraz.
Nie, nie, dziękuję.
Coś.
Nie piję piwa. Panie Bercik, ja przyszłam do pana w bardzo konkretnej sprawie.
Do mnie!
Może usiądźmy.
Dobra.
Bercik, nie, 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 tu.
Do mnie pani przyszła.
Tak.
A po co?
Widzi pan, ja jestem studentką socjologii.
A ka jest pani narzeczony?
Chwilowo nie mam.
Bercik!
Panie Bercik, pan jest byłym górnikiem, prawda?
Tak.
Bo widzi pan, ja jestem z Gdańska i bardzo chciałabym zobaczyć kopalnię.
Oj, no to lepiej pani trafić nie mogła.
Kiedy pani ino chce? Dzisiaj.
Nie, nie, dzisiaj jestem zajęta.
Jutro.
Wie pan, jutro też nie mogę, jestem również zajęta do wieczora.
To wieczorem.
Bercik, no co ty chcesz wieczorem zabrać dziewczynę do kopalni?
Cicho, ty, wy warszawiŏki niy mŏcie w sobie nic romantyzmu. Jŏ chca pani nŏprzōd pokŏzać piyknŏ hołda ô zachodzie słońca na bok, a potym do kopalni.
Wie pan, myślałam, żeby wieczorem wybrać się gdzieś na dyskotekę.
A no oczywiście, nŏprzōd na dyskoteka, a potym na gruba.
Bercik!
To pan chodzi na dyskoteki?
O no, oczywiście, jest hajer przodowy. Wszędzie chodza.
Bercik.
Przepraszam bardzo. A czy pani, nie daj Boże, nie ma jakiegoś narzeczonego?
Miałam w Gdańsku.
Bercik, może pani Ewa nie chce o tym mówić?
I co, chyba nie puścił panią w trąba, co?
Nie, nie, to ja go rzuciłam. To co, jesteśmy umówieni o której?
O 6.
O 6. Kopalnia nocą to bardzo interesujący pomysł.
A czymu pani z nim zerwała?
Wie pan, ja lubię wysokich mężczyzn i silnych.
A no. A czy pani wie, że jŏ pod ziemią sōm ôbsługiwoł kōmbajn? Tymi rynkami.
Naprawdę? To bardzo ciekawe.
245!
Bercik, miałeś mi łóżko zrobić.
Cicho. I 246!
Przestań, bo się przetrenujesz.
To już je czwŏrtŏ seryjŏ. 240! Wiela! Siedem! Siedem!
Bercik, godzinę temu mi obiecałeś, że przestaniesz.
Muszã dojechać do 250.
Ale Bercik, nie można pierwszego dnia tak ostro.
248.
A może ci pomóc?
Nie, cicho. 240. Pomogę ci. Czekaj, czekaj. 249.
To może ci dam te moje urządzenie, co? Lepiej się poczujesz.
I 250. O! Ała!
I co to baby robią z ludźmi, no?
Jakie tam baby?
A co, może nie?
A pewnie, że nie.
Nie? A to tyś tak żeś sam wpadł na ten pomysł, żeby potrenować, co?
A sōm. Już dŏwno żech wpŏd. Trzeba sie za siebie wziōńć, o.
Bercik, zobaczysz, że jutro to nawet z łóżka nie wstaniesz.
Chopie, jutro, jutro to jŏ bydã szaloł na dyskotece. Dwa na jeden, kryncōne, giynte, chopie, bydã tańcowoł. A potym kopalnia.
Tak? A Andzia?
Co Andzia? Andzia woli Szwabōw. No. Co ty tak nade mnōm stoisz? Rōb se spanie.
No a ty?
Jŏ jeszcze muszã poćwiczyć mięśnie brzucha.
No ale Bercik, już godzinę temu żeś ćwiczył mięśnie brzucha.
Za mało. No, cof sie dalij, bo mi powietrze zabiyrŏsz. Sześć. 11. 53. 54.
Bercik, jest 2 w nocy.
55. To już mōm trzeciŏ seryjŏ.
Człowieku, idź spać.
A ty, jŏ sie czujã, jakbych zaś bōł w wojsku.
Zobaczysz, będziesz jutro umierał. Idziesz na dyskotekę, a nie do węgla.
Chopie, jutro na dyskotece. Tam tyż trzeba mieć krzepa, wiysz, jak jŏ bydã szaloł. Rumba na łokciach, breakdance. A ty niy gŏdej do mie, bo mi sie dziesiōntki mylōm. Wiela żech mioł? 58. Uff. 59. Jerōnie, już niy mogã.
No i dzięki Bogu, idź spać.
Spać? A pōmpki?
Co?
37, piōntŏ seryjŏ! 39!
Tak?
40!
To jest trzecia w nocy, ty jesteś wariat.
A jŏ ida jutro na disco. Chopie, jŏ byda Bercik Travolta. A takij figury to żŏdyn niy zrobi, patrz. Jerōna, jeszcze ino tak. Prysznic i spać. O, zresztōm bez prysznica.
Nie masz szans, Hanysie! Nie ma to tamto!
Co znaczy nie ma to tamto? Jŏ je Travolta przodowy! Kurwa maja, kurwa maja, awantura maja.
Bercik! Bercik, Bercik.
Adzia, jŏ wiedzioł, warszawiŏki to Murzyny.
Bercik, to ja, Zbyszek.
A co sie stało?
Śpiewasz cały czas przez sen, nie mogę spać.
Jŏ śpiywōm? Co śpiywōm? Jŏ śpiywōm?
Tak, śpiewasz, Afryk Simon czy coś. Śpij, śpij. Biedny Bercik. Biedny Bercik.
Zbyszek! Zbyszek!
Co, co?
Chodź tu.
Co się stało?
Dzwoń po pogotowie.
Co ci jest?
Nie wiem, chyba paraliż.
Paraliż?
No, nie umia ruszać ani rynkōm, ani nogōm. Pokarało mie chyba.
Jasne. Jasne, panie kulturysta, jasne.
No, kulturysta, śmiej sie z kaleki, śmiej. Ty, po kopidoła lepij dzwoń.
Jak ci dam w łeb, to zobaczysz kopidoła, ty. A wczoraj ci mówiłem, odpuść se, Bercik, ty kulturysto za dychę.
A Zbysiu, jŏ umiyrōm.
Umieram, ty. Chodź, napuszczę ci wody z solą, może ci pomoże. Chodź!
O nie, ale jŏ nie wstana z łóżka.
Nie? A kto jutro pójdzie na disco i będzie Bercik Travolta, co?
Disco! Disco! O Boże!
No i jak, lepiej?
A lepij niy gŏdać.
Bercik, nie masz innego wyjścia. Musisz dzisiaj znowu potrenować.
No, co ci w dekel pizło?
Zostawię ci jeden stymulator. Rozćwiczysz, to cię przestanie boleć.
No jeszcze z byka niy spŏd, żeby musieć używać tych waszych gorolskich wynalazków, wiesz?
A jednak zostawię ci. Może się lepiej poczujesz. Lecę, cześć.
Cześć. Jak sie to wyłōnczŏ? Ida, ida, ida!
Dzień dobry, Bercik.
Dzień dobry, Karlikowa.
Bercik, co ty, EKG robisz?
A niy, no takie gorolskie pierōństwo i testuja.
Słuchaj no, Bercik, a woda u wŏs jest?
Jest, a co, u wŏs niy ma?
Niy, niy ma. Bercik, pōdź no. Jŏ musza z tobōm pogŏdać. Pōdź. Bercik, jŏ wiym, żeś ty je porzōndny chop. No wiysz, inkszego to jŏ by już dŏwno po gębie sprała. No ale jŏ wiym, że ty sie tak nic niy myślisz, niy? No, mōm racyjõ, niy?
No, pewnie, pewnie.
Tōż Bercik, ty mŏsz swoja baba. I żŏdne bezeceństwa ci niy w głowie, niy? No, mōm racyjõ, niy?
No, mŏcie racyjõ, ôczywiście.
No tōż powiym ci, że jŏ pozwola swojij Ewuni, coby z tobōm poszła, bo ty je normalny chop, niy? A niy żŏdyn tam taki psychopata, niy? Co to terŏz ich wszyndzie pełno. No, chyba sie niy myla.
A no skōnd? Jŏ, co wy, psychopata, kaj?
Bercik, Bercik, a tyś je na pewno normalny chop, ja?
Ja, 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 normalny.
Bercik, a to na pewno je EKG?
Ja, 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 a jŏ je normalny.
No to jŏ już terŏzki pōda, Bercik.
Jerōnie, ale mie pieści. Ła. O Jezus Maria, już. Oj, moje kości, kurde. O, już.
O!
O, pani Ewa, już?
Nie, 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 jeszcze nie. Wie pan, u nas ciągle nie ma wody i ja zastanawiałam się nad tym, czy my z ciocią mogłybyśmy się u pana wykąpać?
A no, oczywiście, nie ma problemu. Jŏ mōm dzisiej wyjōntkowo miynkŏ woda. Proszę bardzo, drugie drzwi na prawo.
Dziękuję bardzo.
Takŏ woda powinna być dobrŏ, takŏ letniŏ.
A ja myślę, że jest dobra. Wie pan co, ja dziękuję już za pomoc.
A?
Jeszcze jedno pytanie. Czy ma pan może płyn do kąpieli?
No, Andzia tu kaś miała Emulkop, abo o, jest. A, to jest do tkanin.
Wie pan co, ja sobie dam radę.
Ale jŏ pani przyniesã, niy ma problemu.
Nie, nie, naprawdę nie trzeba.
Bercik wyskoczy i zarŏz bydã z płynym. Na razie.
Ale naprawdę nie trzeba.
Niy ma płynu. Płynu do kōmpieli w drogerii niy ma, kurde blade. Kaj bydzie? W urzyndzie skarbowym niy bydzie. U masarza. Na dworcu, tam je wszystko. Pani Ewo, płyn żech przyniōs. Mogã wlyźć? Andzia, to ty niy w Köln?
Niy. Przyszłach cie przeprosić. Ty Tamagotchi moje. Niy gorszysz sie już na mie, Bercik?
A niy, no skōnd? Wiysz, jŏ chyba mioł klimakterium. Ôdbiło mi, no.
Dobrze, weź, wiysz co? Jŏ sie teroz umyjã, a potym sie zrobimy fajnõ kolacyjõ przi świyczkach, ja?
Dobrze, ale tam niy wchodź, proszę cię.
Czymu?
Niy, wiysz co, zostaw. Tam jest kobieta.
Kobieta?
No, a zresztą wchodź, wchodź.
Bercik, co to mŏ znaczyć?
A nic, ino u nŏs wody niy ma.
Co to za jest niespodzianka?
To co, idziemy? Dzień dobry pani.
Andzia.
Co, kaj idymy?
Niy, bo to ino, to jest moja narzeczōnŏ Andzia. I jŏ ino z niōm chodzã, z nikim wiyncyj. Jŏ przez mōmynt myśloł, ale już jak przestoł myśleć, już jak jest normalny.
Co sie tu dzieje?
A nic. Jak to miło, że wpadłaś, Andzia. No bo właśnie się wybieramy na dyskotekę. Ja z Ewunią, a ty z Bercikiem.
A jŏ idã do dōmu.
No, to my już idziemy, bo taksówka czeka.
Bercik, ty mie chcesz wziōńć na dyskotekã i...
No co sie tak dziwisz? W kōńcu postanowiōłech cie wziōńć, no. No co tak patrzysz? Klimakterium.